Do chrupania. Od tych WK-dzików.
Aha.
I one są serowe i są zajebiste.
Co ty mówisz? Cheese wafle masz?
Cheese waffle. I są zajebiste.
Je. Tak, nie wiedziałem, że są cheese wafle w Lidlu.
Ta.
No to już wiem, co będziemy mieli zamiast chipsów na następnym tym.
Kurwa, ale że shotgun.
Vector? Sasuke? Sasuke mi spierdala. Dobra, nie mam szans swoim turbo slajdom.
Kurwa, ja słyszę typów, a nie widzę typów.
To jest problem. Ja przechodzę przez ścianę, jak chcę na przykład. Nie wiem, co się stało.
To. Typa nad sobą miałeś, o, leżysz.
No, zeskoczył mi na łeb właśnie, więc one-shotował. <laughs> Ale czemu mi dupa wybuchła? Nie wiem. Setny level, by the way. <laughs> Ja nie wiem, kurwa. Thank you. Thank you, Bartek. Thank you.
O, mam spraya.
Rejo?
No, ja mam full HP, przyjacielu. Mam snajperkę, jakbyś chciał.
Typy!
Faktycznie! To taki joke chyba, no nie.
Jak to wygracie?
<laughs> Już nic.
60 życia.
A, online.
Radek, ty kurwo.
No kurwa, co mam zrobić, no?
Nie wypierdalaj się za zero.
Typ mi spadł na głowę, jakby kurwa grał w Mario czy coś.
Wypierdoliłeś się za zero. Za zero się wyjebałeś.
Spadł mi na głowę, jakby grał w Mario, mówię ci.
Za zero. Za zero. Ja...
Chuj ci w dupę.